Cześć wam, z tej strony Squadzik i witam was na kolejnym odcinku Gwiezdnych Wojen Jedi Upadły Zakon. Jest nasz piąty odcinek i będziemy dalej przemierzali planetę Zeffo. Podążymy ścieżką mistrza Eno Cordovy, aby móc zdobyć holokron z informacjami o użytkownikach mocy i odbudować zakon Jedi. Jesteśmy niedaleko miejsca lądowania, a to dlatego, że droga nas tak prowadziła naokoło w poprzednim odcinku. A przez pewnego koziołka byliśmy zmuszeni troszkę powrócić do miejsca zapisu, abyśmy mogli mieć pełne zdrowie, jak i fiolki z tymów odnowione. No i przy okazji odnowią się nam też przeciwnicy, jak widzicie z tyłu. No i oczywiście najdalej zeszliśmy gdzieś koło szturmowców, a to zaraz wam przedstawię tutaj na mapie. Tutaj mamy ogólnie statek, jak i jesteśmy gdzieś tu, to w sumie niedaleko, prawda? Ale ta droga, jak widzicie, nas naokoło tak brała. No trochę było tutaj miejsc. Tutaj mieliśmy szturmowców ostatnich, którymi udało nam się pokonać. No i tutaj gdzieś Cordova nam się załączył z gadką, a w tym miejscu gdzieś mieliśmy chyba koziołka, który dał nam do wiwatu. A tak, żebyśmy nie przyciągali, to ruszajmy dalej, poznając tą planetę i tą historię, jak i faunę i florę na tej planecie. To oczywiście mieliśmy wcześniej bez światła i prawdopodobnie jakbyśmy tędy poszli, by się okazało, że trzeba otworzyć z drugiej strony, tak więc dobrze, że poszliśmy dobrze, w dobrym kierunku. Tutaj oczywiście był ten tekst załączony od Cordovy. No i teraz będziemy mieli trochę gorąco. No właśnie, uważajmy, odbijajmy, blokujmy. No tak, ten będzie miał granaty. Bardzo ładnie nam to wyszło. No i wszyscy w sumie pokonani. I tam mamy chyba tak, mieliśmy chyba jednego gościa. Zgadza się. Pytanie, czy nami się teraz zainteresuje, czy jednak nie.
A jednak zainteresował się. To odbijamy. A tam już jest jeden blok. Dobra, mamy to z głowy. No i jakbyśmy tak spojrzeli tutaj na grafikę, to w sumie czym dalej to taka płaska ta grafika, ale tam gdzie mamy latać ogólnie, czyli tak jak tam te co się ruszają, te maszyny, widać, że detale są zadbane i wiemy, że tam będziemy podążali. No zresztą mamy gdzieś tam punkt mocy do ogarnięcia, więc ruszajmy dalej. Zobaczmy, co nas tutaj czeka, jakie będziemy mieli przygody. O, tu jeszcze kolejny imperialny szturmowiec. A chętnie wrócimy do ciebie. A przyleci jednak do nas. Ajdź, mogę trochę przyblokować jeszcze. Nieraz właśnie strzelają tylko raz, a nieraz strzelają jeden za drugim strzałem. I skok. Mamy to, dobra. I co do nas tutaj czeka? Czeka nas tutaj dwa szczurki. Tam są imperialni. O, tutaj chyba będziemy mogli biegać. Chyba że to coś się opuści na dół. No niby tak wygląda, jakby to była winda. Dobra, przekonamy się później, jak już będziemy mieli lepiej tą planetę ogarniętą. Na chwilę obecną lecimy przed siebie. Szczurek, fru. Po jednym szczurku, teraz drugi szczurek. I elegancko mamy mięsko na wieczór ogarnięte do tostów naszych. I teraz złapmy się z tymi imperialnymi. No to my się nie zbliżamy. Udajcie, że nas nie widzicie, my sobie przejdziemy dalej, zrobimy swoje i pójdziemy. No nie, no jednak się nie dogadaliśmy. Pałka i szturmowiec, okej. No nieraz trzeba naprawdę tutaj wyłapać moment, kiedy blokować, kiedy parować.
Spróbuj poradzić sobie ze mną, Jedi.
Poradzimy sobie i z tą też. Oczywiście są ci trochę bardziej uciążliwi, ale już mamy go z głowy. I chyba wszyscy, co nie? Czy jeszcze jakiś tutaj nam wyskoczy? Jak nie, to tak. Co my tu mamy? Tu mamy jakąś drogę, ale chyba zablokowaną, bo pali się na czerwono, zgadza się. Tu mamy wiatrak. No to coś nam może tu się skrywać. Oczywiście, że tak, echo. Więc łapmy te echo. O nie, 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 nie. Tutaj nam wyskoczy szczur. Szczur, zgadza się.
Dobrze, że zadbali o to twórcy, bo byśmy musieli się tutaj nieźle pokiereszować z nim.
Zaopiekuj się, Cere.
I mamy szczątki mieszkańca wioski, który zginął, próbując uratować rodzinę przed Imperium. No smutne, smutne jak zwykle takie informacje są, niezależne od nas. Tu mamy drogę. Tam mamy drogę do punktu mocy. Dobrze wiedzieć, że tam zapiszemy. Tutaj mamy też jakąś drogę zablokowaną. Ale zeskanujmy sobie, jak możemy oczywiście. Ale myślę, że czasem będziemy mogli coś z tym zrobić w ogóle. I faktycznie tutaj mamy zablokowane, mamy dwie drogi. Dwie drogi zablokowane, ale tam nic nie widać. Nie ma nic pokazanego. Ale mi się wydaje, że tam będzie da radę jakoś tam przechadzać się po tamtym miejscu. Tutaj zerkniemy sobie szybko, co tutaj mamy.
Cere, z bazy Imperium odlatuje transportowiec.
Przyjęłam. Chcą przenieść artefakty Zeffo na Coruscant.
Czy to znaczy?
Że Imperator interesuje się Zeffo? Może.
Ej, te artefakty miały być dla nas, nie dla Imperatora. Ale też będzie więcej przeciwników przy okazji przez to. A ten statek trochę wygląda jak taki wielki latający żółw. Albo mi się wydawało. Tutaj mamy jeszcze echo. Prawdopodobnie kolejna jakaś część opowieści na tej planecie przez mieszkańców.
Został ranny, ale załatwił szturmowca.
No to dzielny gościu. Ślady walki. Hełm szturmowca porzucony w starciu z mieszkańcem wioski. No ten ostry trochę się już przewija nam od samego początku wylądowania. To tutaj jeszcze mamy drzwi zablokowane.
Moje racje? Nie, ale zapach przyciąga skazy. Nie zostawiłeś ich otwartych? Cholerne szczury, nie było mnie przez sekundę.
To ty się cieszy, że w ogóle żyjesz. Bo zamiast żarciem to by się tobą zainteresował. Taki biały, przepyszny kąsek, który mógłby być naprawdę dobrym obiadkiem. Dobra, mamy w sumie w takim razie jedną drogę. Jedną drogę, którą teraz sobie sprawdzimy. Mamy punkt mocy i tutaj sobie to ogarnijmy. No tam widać bez kitu, że jest to do biegania. Na pewno nie odpoczniemy sobie, bo nam się tutaj odnowią przeciwnicy. Ale umiejętność możemy sobie jakąś kupić ewentualnie. Pytanie, co my tutaj mamy. Co my tutaj mamy ciekawego? Ulepszone spowolnienie. Jak to wygląda? Czyli co nam tylko wydłuża czas jego trwania, żebyśmy mogli uniknąć i uderzyć od tyłu. Cięcie z wyskoku.
No taki bardziej podwójny, silny cios. Ale tutaj potrzeba aż 2 punktów umiejętności. Nieoczekiwane kopnięcie za punkt. To byśmy mogli ewentualnie wziąć. Unik i cios. No dosyć ciekawie to wygląda tutaj. Uderzenie ze sprintu. To jest za punkcik. I chyba byśmy może to wzięli. Trzeba jakoś się rozwijać, prawda? Rozwijać się, by móc lepiej zwalczyć wrogów. Jak najszybciej w sumie. No i dobra, jesteśmy przygotowani do dalszej drogi. I skupmy się. Skupmy się na mocy. O, mamy tutaj oczywiście przeciwnika. Ej, ten trochę taki inny jest. Z nim jeszcze chyba nie walczyliśmy. Trochę za wcześnie. Trochę za wcześnie to było. Skanujmy go od razu oczywiście na przyszłość. Mam nadzieję, że nam jakiś inny się nie wyskoczy. Ciężki szturmowiec, silnie chroniona i ciężka, szybkostrzelna broń dalekiego zasięgu, zdolna wytrzymać wiele trafień. Powolny ruch, długie przygotowanie do strzału i czas odnawiania po ataku zapewniają okazję do uderzenia. No taki w sumie CKM. I nowoczesny CKM, można byłoby powiedzieć. Ale no cóż, wiem jak z nim walczyć. Tutaj chyba stąd będziemy sobie wracali, jak tutaj sobie to odblokujemy. No i co, tylko jedna droga nas tutaj czeka nadal. No super, kolejny. Ale mam pomysł, jak tu z nim to zrobić. Dobra, niech sobie przeładujemy. Skok. Blokujemy dalej. Dalej skok. Spowolnienie i chlast. Raz, dwa. Ładnie nam to poszło, co? Mam nadzieję, że nam to trochę utrwali się w pamięci. Tu mamy na górę, tutaj coś mamy na dole ewentualnie. Na dole mamy skrzynkę, ale zamkniętą. Ale za to skanowanko będzie. Nasiono, kędzierza królewski. No to się Greez powinien ucieszyć, tym bardziej, że powinien przeprosić BD-1 za ten olej, który tak mocno narzekał. O, przecież on znalazł tego kwiatuszka. Tutaj mamy drogę. I tu mamy drogę. O, tam w sumie fajnie wygląda te, nie wiem, lądowisko. Tutaj też mamy przy okazji skrzyneczkę. Więc sobie ją oczywiście otwórzmy na przyszłość.
Co znaleźliśmy?
Rękojeść miecza świetlnego. Jak rozumiem, raczej te rękojeści nam nie ulepszą naszych zdolności +1, bo nie mamy tutaj żadnych punktów jak typowo w RPG-u. Więc to raczej chyba, nie wiem, kosmetyka będzie z tego. O, kolejna skrzynka. Jaki szturmowiec. Czyli na pewno też tu będzie coś się działo. A jakieś wejście tutaj do środka będzie? Nie ma. Jest tylko lina. Ale na niej nie będziemy się wieszali. Prędzej tylko zjeżdżali. No i chyba mamy skrócik odblokowany. Zgadza się. No to super. No i fajnie mamy teraz. Tylko co? Tam wygląda, jakby kolejna była zjeżdżalnia. Tam nad tym to wchodziliśmy. Ale dobra, zadbamy to dopiero później, jak będziemy tutaj lepiej tutaj biegali. Mamy kolejnego nowego przeciwnika. I jeszcze szczura kolejnego. Ten wali z rakiet. To co? Jakiś rakietowy. A jeszcze tu kolejny szczur się nam przypałętał. Ale ładnie dostał ten szczurek. Dawaj, dawaj. Prosto w tego... No właśnie, prosto w tego szczura. A my teraz z nim tutaj zawalczymy jakoś. Ale nas minęło. Spowolonko i... No jak widać, to spowolnienie faktycznie fajnie działa. Szturmowiec rakietowy. Manipuluj i odsyłaj pociski za pomocą mocy. Po oddaniu strzału przeładowuje broń, dając czas na skrócenie dystansu i atak. Okej, ale my jeszcze nie mamy tej mocy do manipulacji pocisków. A szkoda, byłoby nam trochę łatwiej i szybciej. No dobra, tą bazukę byśmy mogli wziąć, byśmy mogli sobie trochę postrzelać przy okazji. A tutaj ciemno trochę znowu, jak w poprzednim materiale. Myślę, że dziś tu sobie odpalimy jakieś światełko.
Parę dni temu uderzył mnie wilak i teraz dziwnie mi strzela w kostce. To niech przestanie. Wkurza mnie to. Jasne, zaraz ją o to poproszę.
Ale mili ci szturmowcy to. A tutaj co mamy ciekawego? Myślę, że tam ci się jakoś do nas nie przypałętają z powodu tego, że włączymy.
Zgodnie z wolą Imperatora zajęliśmy planetę Zeffo i przesiedliliśmy jej mieszkańców. Nie znaleźliśmy żadnych danych ani reliktów o istotnym znaczeniu dla projektu Świder. Elektromagnetyczne wiatry uniemożliwiają korzystanie z większości urządzeń wydobywczych. Coraz więcej żołnierzy pada ofiarą tutejszej fauny. Nie zdołamy zrealizować tu naszego celu. Zalecam zaprzestanie pracy i pozostawienie jednego posterunku, aby powstrzymać szabrowników przed kradzieżą naszej technologii.
Projekt Świder. No to faktycznie musi się Imperator interesować kulturą Zeffo, chyba że jakiś naukowiec się interesuje tą planetą ogólnie w imieniu Imperatora. Tutaj drzwi są. Pytanie, czy nam się w przyszłości otworzą. A wracając do tych dwóch szturmowców, co sobie gadali gdzieś tutaj w chwilach. No to właśnie o tym koziołku była mowa dzisiaj. Zaraz zobaczymy tych? Tak, zobaczymy. Tylko ten jest silniejszy. Więc trochę sobie powalczymy. Widzieliście, ma właśnie tą wytrzymałość, jak teraz zauważyli, że w trakcie walki. Ci zaś nie mają, ci normalni. Ale za to mają skrzyneczkę dla nas. Co tutaj skitraliście przed nami?
Co znaleźliśmy?
Aktywator miecza świetlnego. Obowiązek i determinacja. Ładnie to brzmi. Tak jakby o nas. Dobra, zjeżdżalnia i skok do liny. Tam też jakaś moc jest wysoką. Zobaczymy, co tutaj możemy ogarnąć. Ładnie, pięknie nam to wyszło. No i tutaj się obawiam, że zręcznościówka nam tutaj wchodzi w grę. Takie 100%. Spowolnienie nam tutaj działa. Ajdź! No właśnie. Najpierw spowolnienie, później skok. Przy tym drugim. No to działamy. Będzie spowolnienie, skok, spowolnienie, skok. Szybko, szybko biegniemy. Udało się. Piękna sprawa. Ale tak, tam, żeby się dostać, to nie wiem, po tej ściance mamy się przebiec i skoczyć. Jakoś mało temu ufam. O, i tutaj jeszcze skrzynka jest. Ale korcą nas, a korcą ryzykować? I tak ryzykujemy życiem. A takie zgniecenie to raczej musi boleć. Ale bieg, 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 bieg. Lecimy. Mamy to. Ale w sumie tutaj byśmy się normalnie przecisnęli, prawda? Takie utrudnienie. Kolejny jakiś materiał do miecza świetlnego. Durastal. No dobra, jeszcze raz. I bieg. Nie patrzymy za siebie. Tutaj tak samo poczekamy chwilę. I lecimy. I jak tutaj na koniec? Na pewno nie tędy. Czyli co? Po ścianie, tak? To spowolnić i po ścianie. Brzmi łatwo.
Ej, ej, ej. Dobra, szybko wracamy. No, ale będzie boleć? By bolało. Bolałoby. Kostki byłyby wszystkie połamane. No to jeszcze raz. Trochę za nisko biegliśmy, ale daliśmy radę.
Imperium odkryło twoją pozycję. Musisz się zbierać.
Dobra, dzięki.
Mamy punkt mocy, więc sobie tutaj oczywiście pomedytujmy. Zapiszmy sobie tutaj dotychczasowe osiągnięcia. I co, możemy w sumie odpocząć przy okazji, bo raczej nie będziemy wracali do przeciwników, tylko szli przed siebie, a tam i tak będą przeciwnicy. O, nawet o wilku mowa, już nawet są. I czekają, a my raczej tam nie będziemy wracali. Dosyć tam trochę trzęsie. Wow, mało brakowało. Trochę za szybko. Ale za to daliśmy się poznać tutaj, że jesteśmy. Ale przy okazji w ping-ponga zagramy. Kilku może przeciwników pokonamy przy okazji tym sposobem. No i dobra, ruszajmy. Teraz są tylko ci z pałką. Ej, ale tam ci jeszcze tam dotarli kolejni. Dobra, uciekamy. Uciekamy szybko. Bo robi się gorąco. Tu jakiś taki bezpański gościu. I co, mamy trzech na karku. No to będzie trochę gorąco. Boli już.
Atakuję! Jeszcze kilka
No, dawać z tym, dawać z tym.
Sam dałbym mu radę.
Blok, bardzo ładnie. No i tu mam takich dwóch tych silniejszych ogólnie dowódców.
Uda mu się uciec?
Nie, my nie uciekamy. My chcemy tą skrzynkę.
Nie możemy przegrać, prawda?
No nie, nie przegracie. Ups, no jednak przegraliście. Miałem nadzieję, że z nami wygracie. No cóż, weźmy sobie po prostu skrzynkę. Co tutaj znajdziemy ciekawego?
Co tam jest? No i co tam było?
Malowanie modliszki myśliwy. Dosyć ciekawie to brzmi, więc sobie sprawdźmy. No jak zwykle nie będzie mogło nam się to wczytać, więc wyjdźmy i wejdźmy jeszcze raz. Mamy tak, a będzie wyglądała modliszka. Taki metalik. Bierzemy. Później sobie zobaczymy, jak to wygląda. Faktycznie. Super. Kolejna lina. I co? Lód. No to lecimy.
Jeśli zgamy się tutaj na snowboardzie, bez snowboardu, kolejna lina, no takie wyzwania tutaj na początku, no to co to będzie później na koniec? Co to będzie na koniec w sumie? Dobra, a pytanie, coś mamy coś jeszcze za sobą? Nie, nic za sobą nie mamy.
Coś znalazłem.
Co wiedzą?
Ani słowa o Cordowie. Imperium chyba nie wie, że tutaj był.
A więc mamy przewagę. Na razie.
O, tutaj mamy ściankę. I tam mamy ściankę. To chwila, która droga jest? Ta chyba przed nami ogólnie. A ta za nami, do czego to co? Taka poboczna? Coś tam może skrywa. Jakieś kolejne fanty. Oczywiście echo mamy. Czyli kolejny exp dla nas.
To strata czasu.
Nawet sporo dostaliśmy.
Nie wierzę, że jest tu coś przydatnego.
Wątpliwa wartość. Imperialny pojemnik wykorzystywany do transportowania licznych artefaktów znalezionych w trakcie realizacji projektu Świder. Robotnicy podawali wątpliwości wartości części odkrytych przedmiotów. Czyli co? Taki szaber w Imperium? Takie lewe interesy? No to nie wiem, czy Imperator się ucieszył. Wow, mało brakowało. No taki dzisiaj odcinek jest taki... Mało brakowało. Abyśmy spadli, abyśmy przegrali, abyśmy dostali bęcki. Ale faktycznie tam jest jakaś komora. Nie była zaznaczona, ale już jest wszystko na swoim miejscu. Oczywiście znów ciemno musi być i kolejny szczur. No i super. O, kolejny szczur. Jeszcze w ciemności walczymy. Super. Mało mamy życia. Uch.
Mógłbyś pomóc?
Normalnie o włos. Normalnie co, ja się z nim połączyłem? Synchronizacja była, czy co? A tutaj nam też wyskoczy? Znaczy by już nam wyskoczyłby za pleców. Więc dobrze jest tak, jak jest. O, tutaj kolejny, trzeci. 3 razy do sztuki. I co? Jakieś będzie więcej przeciwników?
Ciekawe.
Zbadajmy, zbadajmy to.
Jesteśmy na tropie.
A tam na górze chyba skrzynka jest, co nie? Ale to raczej tej skrzynki nie wyciągniemy stąd. Coś nam tutaj brakuje ogólnie. No właśnie, więc gdzie dalej, gdzie dalej? A, tędy. No to lecimy tam. Oczywiście patrzmy pod nogi, patrzmy też na przeciwników. Wow, mówię pod nogi.
No łatwo tutaj spaść, łatwo tutaj stracić życie. A tutaj co mam do zbadania? Kolejne drzwi, które nie są do otwarcia przez nas aktualnie. No jak nie możesz, to nie możesz, mówi się trudno. Ale tam z drugiej strony byliśmy, prawda? Tutaj poznaliśmy nowych przeciwników w tym miejscu. No właśnie, to może jakoś to będzie połączone. Tuż to wie. O, jaka ładna pogoda się zrobiła. I już widzę nawet kuskę. Kuskę, która nam trochę dała we znaki. Jak oni powiedzieli? Filak, filak, no właśnie.
Nad nami burza. Tak potężna, że wyłączyła sprzęt Imperium. Czuję, jak coś mnie przyciąga. Coś kryjącego się za burzą.
Idź za tym. Niech moc wyostrzy twój instynkt.
Dobrze. Postaram się.
Ciebie przyciąga do tej burzy, a mnie przyciąga tak naprawdę do tej jednej skrzynki i do tej drugiej skrzynki. Ale mamy na przeszkodzie jedną kuskę, drugą kuskę, trzecią kuskę. I ciekawe, jak tutaj się one agrują faktycznie. Tu mamy jeszcze przejście. I jeszcze jedno takie na dole. Tutaj mamy chyba główne przejście do tego kompleksu. I mamy miejsce do zapisu. Czyli tak, tu jedna, tu druga, tu trzecia, czwarta i piąta. To może jakaś szósta nam się tutaj znajdzie gdzieś. Ale na razie nie widzę. Na razie sobie zapiszemy przy okazji. I tak się zastanawiam, czy dalej podążymy jeszcze w tym odcinku, czy jednak sobie odpuścimy. Odpoczniemy przy okazji. I jak myślicie? Dalej? No ja bym jednak tutaj dalszą drogę wyruszył w kolejnym materiale. I byśmy zrobili tutaj ten kompleks oddzielnie. Trochę tak wydłużam te odcinki, znaczy wydłużam ilość odcinków, ale może na dobre. Tym bardziej, że nie udało mi się nagrać wam tego materiału na piątek, dlatego jest w sobotę, ale spokojnie, w poniedziałek będą kolejne materiały z Gwiezdnych Wojen. I tak się rozglądam, raczej tu nie wejdziemy z powrotem, więc zakończymy ten materiał, tak więc ja wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Oczywiście mile widziana łapka w górę, jak i skomentowanie odcinka. No i nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować kanału oraz obejrzeć innych moich materiałów, które zaraz wam się pokażą. Jak i do zobaczyska w kolejnym materiale i niech moc będzie z wami. Hej, hej.